Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj będę przeprowadzać test na idiotę. Do przeprowadzenia tego testu potrzebny jest jeden obiekt badawczy w typie człowiek, w tej roli wystąpię oczywiście ja, oraz jedna książka naszej polskiej noblistki literackiej Olgi Tokarczuk. Oczywiście bardzo mocno ironizuję, natomiast w ostatnim czasie naszym książkowym i w sumie nie tylko książkowym, ale w ogóle kulturalnym światkiem wstrząsnęła wypowiedź Olgi Tokarczuk na festiwalu literackim a propos tego, w pewnym sensie kto może, a kto nie powinien czytać jej książek. Nie przytoczę Wam w całości tej wypowiedzi, natomiast ogólny sens był taki, że autorka wskazała, że ona nie chce trafiać pod strzechy, nie każdy może czytać jej książki, tam padły określenia dotyczące jakiegoś zaplecza kulturowego, no i padło też w odniesieniu do czytelników słowo idiota. Ta wypowiedź wstrząsnęła tym światkiem czytelniczym. Ja do niej samej nie chcę się odnosić, dlatego że kiedy trafiła do mnie, kiedy ja się spotkałam z tą wypowiedzią, była już przemielona przez przekaz medialny. Ja się nie spotkałam z tą wypowiedzią oderwaną od tego, tego przekazu i już tych opinii, które się pojawiły wokół tego, tylko najpierw trafiły do mnie opinie cytujące tą wypowiedź, a następnie sama wypowiedź, więc nie chcę się jakby do tego odnosić, bo w momencie, kiedy po raz pierwszy trafiłam po prostu na ten tekst, on już był nacechowany emocjonalnie przez inne osoby. Zresztą dużo mądrzejszych osób ode mnie wypowiadało się w tym temacie. Natomiast to była bardzo ważna wypowiedź, ale nie ważna w tym sensie, że tak jest i trzeba jej teraz przyklasnąć, tylko ważna z tej perspektywy, że ona odgrzała pewien temat, który trochę wraca jak czkawka co jakiś czas. Temat związany z pewnego rodzaju klasizmem, elityzmem, elitaryzmem świata książkowego. Tym podziałem na książki lepsze i gorsze, na czytelników lepszych i gorszych, na literaturę tak zwaną niższą i wyższą. I te refleksje dotyczące właśnie tej literatury, wypowiedzi pewnych autorów i wypowiedź również Olgi Tokarczuk w tym kontekście sprowokowała mnie do pewnych refleksji. I właśnie z tych refleksji ten dzisiejszy film. Mianowicie, słuchajcie, ja nigdy nie przeczytałam książki Olgi Tokarczuk. Mam tak z nią i z wieloma innymi autorami zaliczanymi powszechnie do tej literatury wyższej, powiedzmy, że ja nie czytam ich książek, bo ja się ich po prostu boję. I nie o to chodzi, że ja się poczuwam teraz do bycia idiotą czy idiotką, chociaż idiotkować sobie każdy może, jak klasyk mówił. Ja się nie poczuwam do bycia idiotką. Ja uważam, że mam wiedzę, mam kompetencje, mam jakiś zasób świadomości kulturowej i generalnie w pewnych tematach intertekstualnych radzę sobie całkiem nieźle. Natomiast ja się tej literatury po prostu boję. I takie wypowiedzi, jak właśnie Olgi Tokarczuk na tym festiwalu, wzmacniają to moje poczucie obawy przed sięganiem po takie książki, bo może ja jednak nie jestem właściwym czytelnikiem do tego, żeby takie książki czytać. I w ogóle jest pytanie, które trzeba by było sobie już postawić na wstępie, czy każda książka jest dla każdego? Czy każda książka musi trafić do każdego w ten sam sposób i świadczyć jednocześnie o jego poziomie? Jakby to pytanie retoryczne, bo ja uważam, że nie. Ja uważam, że jasne, każda książka znajdzie swojego czytelnika, ale nie każdy czytelnik będzie dla każdej książki, ze względu na różne czynniki. No ale właśnie, ja się tej literatury wyższej powiedzmy trochę obawiam, Że nie zrozumiem, że nie trafi do mnie, że nie będę rozumiała tego fenomenu przez na przykład brak zrozumienia pewnych nawiązań, bo nie ma czytelnika, który zna wszystkie nawiązania i który każdy element intertekstualny wyłapie. Myślę, że najwięksi znawcy literatury nie znają wszystkiego. Mogą oczywiście być bardzo dobrze zorientowani w motywach, w elementach, w historii literatury, ale jednak nie znają wszystkiego. I to jest jedna warstwa tego tematu, z którą mam wrażenie, że wiele osób będzie rezonować, bo bardzo często jak rozmawiam z ludźmi, którzy nie są jakoś bardzo mocno zaangażowani w ten literacki świat, to mówią właśnie o tym, że nie sięgają po te bardzo chwalone, bardzo nagradzane książki, te bardzo wyróżniane, właśnie uznawane za literaturę wyższą, bo po prostu się ich boją, bo autorzy nie przyciągają do nich, zachęcają, mówiąc o sposobie na przykład, w jaki można daną książkę rozumieć czy interpretować, czy w ogóle podchodzi do niej jako do książki, do elementu fabularnego, do elementu gatunkowego, tylko odpychają właśnie wypowiedziami, które mają taki charakter elitystyczny czy klasistowski. Druga warstwa jest jeszcze taka, że w odniesieniu do takich książek bardzo często pojawia się komentarz a propos tego, że jeżeli coś Ci się nie spodobało, to nie dlatego, że ma Ci się prawo nie podobać i że literatura wyższa jest taką samą literaturą jak każdą inną i można ją oceniać i można powiedzieć, że ta książka mi się nie podobała z powodu takiego, takiego i siamtego, tylko wtedy pojawia się argument, nie podobało Ci się, dlatego że nie zrozumiałeś. To nie jest tak, że książka jest słaba w Twoim mniemaniu, czyli już wchodzenie w czyjąś opinię i negowanie czyichś ocen, tylko po prostu nie zrozumiałeś, o co chodzi. Na BookTubie, czy w ogóle w internecie książkowym, w tych bookmediach nazwijmy to sobie, dochodzi jeszcze jedna warstwa, czyli warstwa pod tytułem wiecie, co ja czytam, więc zaraz może się pojawić komentarz pod tytułem a no tak, no bo ty czytasz jakieś tam romanse, obyczajówki, kryminały, thrillery, horrory, cokolwiek, więc jesteś przyzwyczajona, przyzwyczajony do śmieciowej literatury, kolejny element klasizmu i elityzmu, więc po prostu literatura wyższa to jest coś, czego nie potrafisz docenić. I zbiór tych wszystkich elementów, zbiór tej obawy, zbiór tych potencjalnych komentarzy i tego, że w pewnym sensie strach jest trochę mówić o tym, że książka mogła się po prostu nie podobać, jeżeli należy do literatury wyższej, jest nagradzana, jest doceniana przez krytyków i tak dalej w tej krytyce akademickiej. Zbiór tych wszystkich elementów powoduje, że i ja, i podejrzewam, że część z Was po takie książki po prostu nie sięga, bo są przerażające, bo są odstraszające, bo nawet jak mają skromne rozmiary gabarytowe, nie są to księgi jakubowe, które są grube, są to powiedzmy skromne rozmiary i być może nawet literacko przystępne, to my te, po te książki po prostu nie sięgamy ze strachu przed nimi, ze strachu przed autorami, ze strachu przed otoczeniem, przed opinią otoczenia i o tym, co ludzie powiedzą o nas na podstawie tego, co przeczytaliśmy i jak nam się to podobało. Oczywiście wiecie, że ja jestem adwokatką tego, żeby każdy sobie czytał to, co mu się tylko żywnie podoba, żeby nie zaglądać ludziom do biblioteczek, nie oceniać tego, jaki ktoś jest, jakie kto ma kompetencje kulturowe, jaką kto ma wiedzę, doświadczenie życiowe, umiejętności, et cetera.
przez pryzmat tego, jakie książki czyta, ale jednak ten pogląd nadal funkcjonuje. Więc dzisiaj w kontrze do tych wszystkich komentarzy, żeby zmierzyć się poniekąd z tym moim lękiem przed literaturą wyższą i przed tym, co kto na mój temat potem o tym powie, zamierzam zmierzyć się z książką Olgi Tokarczuk. Mam jedną jedyną, więc nie biegłam specjalnie do księgarni albo gdzieś tam szukać konkretnie jakiejś jej książki, nazwijmy to bardziej ambitnej. Sięgam po prostu po taką, jaką mam i po taką, jaką mogę przeczytać jako przypadkowy czytelnik, który po prostu trafił na książkę tej autorki w bibliotece, księgarni czy gdziekolwiek indziej. Trafiło na Prawiek i inne czasy, dostałam kiedyś w prezencie, sama prawdopodobnie bym nie sięgnęła, w sensie nawet nie kupiła, właśnie z obawy przed tą estymą w pewnym sensie, która trochę otacza jak bańka tą literaturę wyższą. Ja się generalnie za idiotkę nie mam. Mam skończone trzy kierunki studiów, jakieś kompetencje kulturowe, jakieś rozeznanie w literaturze, jakieś rozeznanie w kulturze w ogóle. No, jak kończyłam teraz studia, to usłyszałam od wykładowców na wysokim jednak poziomie tego zaangażowania akademickiego, od profesorów, że mam wysokie kompetencje kulturowe. Więc pytanie, czy ta książka udowodni, że jakieś faktycznie mam i mi się spodoba, czy udowodni, że je mam, ale jednocześnie mam prawo powiedzieć, że mi się nie podoba, czy w ogóle książka udowodni, że jestem idiotką, oczywiście w bardzo dużym uproszczeniu i cudzysłowie. Przekonamy się o tym wspólnie. Oczywiście wiecie, ja tego nie traktuję poważnie, dla mnie to jest pretekst, żeby sięgnąć po książkę, po którą nie sięgnęłabym teraz w najbliższym czasie na pewno sama z siebie, której się obawiałam, której, która gdzieś tam dla mnie była po prostu przerażająca trochę. Podejrzewam, że jest to uczucie, które towarzyszy też niektórym z Was, niekoniecznie w odniesieniu do tego tytułu, ale być może w stosunku do innych książek z tej literatury wyższej, nazwijmy to. Więc po prostu może to dla Was będzie też motywacja, żeby sięgnąć po taką książkę, bo zwykły zjadacz chleba jest w stanie z nią zrozumieć, a może się okaże, że zwykły zjadacz chleba nie jest w stanie jej zrozumieć i że ta książka nie funkcjonuje w oderwaniu od pewnych konstruktów kulturowych, w których jest zaczepiona. I teraz pytanie, czy to byłaby słabość książki, słabość autora, czy słabość czytelnika? No bo wiecie, nie sztuką jest napisać um, tekst o niczym w bardzo wzniosły i podniosły sposób. To tak jak z tekstami akademickimi. One są nieraz tak napisane, że o najbardziej prozaicznej i prostej rzeczy um, napisane jest tak, żeby ten czytelnik nie zrozumiał, żeby czytelnik poczuł się głupio. A to nie o to chodzi w wielkiej sztuce, wielkiej nauce i tak dalej, tylko o to, żeby przedstawić rzecz prostą i rzecz trudną w sposób przystępny dla tej osoby, która tej rzeczy nie zna. Więc po prostu traktujemy to jako eksperyment czytelniczy, jeden z moich wielu. Ja siadam do tego prawieku innych czasów, no i dam Wam znać pewnie z biegiem lektury, jak ta książka ze mną rezonuje, czy ją rozumiem, czy mi się podoba i tak dalej. I być może na końcu z tego wyjdą jakieś wnioski, a jeśli nie, to przynajmniej będę mogła powiedzieć, że książkę przeczytałam. Pierwsze sto stron książki za mną. To jest chyba ten moment, w którym powinnam przyjść do Was z jakimiś pierwszymi refleksjami.
Tylko że tutaj pojawia się problem, dlatego że nie tyle, że nie mam refleksji w czasie lektury, ale nie wiem, co o tej książce Wam opowiedzieć. Zazwyczaj, kiedy recenzuję jakieś tytuły, to zaczynam opowiadanie od tego, o czym tak naprawdę jest książka. No bo to jest esencja, to jest jakaś podstawa i dopiero na tej podstawie można sobie coś tam nadbudowywać, interpretować i tak dalej. I tutaj już na etapie opisu fabuły mam problem. No bo mamy historię prawieku, czyli jakiegoś miasta, jakiegoś miasta dużo powiedziane, jakiegoś miejsca na mapie, w którym rozgrywają się historie ludzi. I te historie ludzi poznajemy z perspektywy krótkich, pourywanych, nawet nie rozdziałów, tylko fragmentów, opisywanych jako czasy tych właśnie konkretnych osób. Czasy misi, czasy Genowefy, czasy tego, tamtego, księdza, czasy jakiegoś pana na włościach i tak dalej. Czasy różnych osób, czyli być może to są te różne czasy, a prawiek to jest określenie tego miejsca. Ale nie mogę pozbyć się wrażenia, że tam jest jeszcze jakieś drugie dno, którego ja nie jestem w stanie nie tyle uchwycić, co zrozumieć. Tam coś chyba jest, albo ja mam złudzenie, że tam coś powinno być. I wydaje mi się, że to musi być jakieś drugie dno, bo to nie może być po prostu historia o e, ludziach mieszkających we wsi. I o tym, że tutaj jakaś wojna się skończyła, tu za chwilę się zacznie, ten jest biedny, ten jest opętany, ten coś tam, ten coś tam. Jakby szukam w tym drugiego dna, ale na tym etapie nie jestem w stanie tego drugiego dna uchwycić. Być może jest tutaj jakaś większa metafora, ale na razie ona dla mnie jest nienamacalna. Być może to się za, za parę stron wyjaśni, zwłaszcza że pojawiła się gra, coś w rodzaju gry planszowej, w której również pewna przestrzeń, pierwszy jakby krąg nazwany jest prawiekiem, więc być może jest to jakaś metafora, jakaś bardzo duża rozbudowana, rozbudowane porównanie czy coś takiego. Na razie na tym etapie ja tego nie dostrzegam i nie wyłapuję i nie wiem, czy to nie jest tylko myślenie życzeniowe, że skoro to jest książka tak chwalona, na takim poziomie i napisana w bardzo specyficzny sposób, no to nie może to być coś prostego, to tam coś po prostu musi być więcej. Więc nie wiem, czy to jest kwestia właśnie tego myślenia życzeniowego. Jeżeli chodzi o samą przystępność tego tekstu, nie jest ym, zły, nie jest ciężki. Sama historia, nie powiem, że była jakaś porywająca, średnio mnie obchodzi to, co dzieje się z tymi ludźmi. Cały czas zastanawiam się, po co opowiadane są te wszystkie historie z tak wielu różnych perspektyw. Natomiast czyta się to generalnie nieźle. Jakby przymknąć oko na to, że coś na kształt sceny erotycznej pojawiło się na pierwszych trzydziestu stronach. Jakby nie czułam potrzeby zaistnienia tej sceny tam. Czy to miał być faktor szokowy? Czy to miało coś wnosić do tej fabuły? Czy to miało coś podkreślić? Nie wiem. Nie wiem, czemu służyła ta scena i generalnie jak czytam całą, całą książkę, to mam takie poczucie, że generalnie nie wiem. Nie widzę jej głębszego sensu, nie widzę tego, po co ona jest, nie widzę tego, o czym ona jest. I to jest chyba mój największy problem w tym momencie.
Napisana jest w nie najgorszy sposób, we w miarę przystępny, oczywiście bardzo, nie to, że poetycki, ale bardzo bogaty, bardzo taki wręcz ym, troszkę jakby autorka chciała się pochwalić umiejętnością konstruowania narracji po polsku. A w taki, taki, no nie powiem bardzo polski sposób, ale to jest bardzo charakterystyczny sposób mówienia, sposób opisywania. Um, tutaj książka w przekładzie na języki rozmaite musiała być naprawdę niezwykle ciężką pracą dla tłumacza, bo um, to nie jest kwestia bezpośredniego tłumaczenia, ale oddania pewnego klimatu, który tutaj ma być oddany przez język. Są, zaznaczyłam sobie dwa miejsca, są takie, takie fragmenty, którym nic tylko przyklasnąć i pięknie jest opisana rzeczywistość. Na przykład tutaj jest taki fragment. Były to czasy, gdy kobiety umierały szybciej niż mężczyźni, matki szybciej niż ojcowie, żony szybciej niż mężowie. Od zawsze były bowiem naczyniami, z których sączy się ludzkość. Więc porównanie kobiety do naczynia, z którego sączy się ludzkość, no piękne porównanie, bardzo bogate, ładne i tak dalej. A z drugiej strony, drugi fragment niedługo później. Na, na słońcu mieszkał anioł stróż Złotysa, aniołami stróżami węży są smoki. Jakby czuję dysonans tych dwóch króciutkich fragmentów. I wiecie, w jednym miejscu właśnie rozważania o, o człowieczeństwie i tak dalej, w drugim miejscu cały rozdział poświęcony młynkowi do kawy. Nie wiem, czemu to służy. Jestem trochę zaintrygowana, ale cały czas mam z tyłu głowy, że ja po prostu nie wiem. I nie wiem, czy szukam sama tego sensu, bo czuję, że ten sens powinien być, czy, czy ten sens gdzieś jest i ja go podskórnie wyczuwam, a jeszcze go nie wyczuwam na poziomie racjonalnym. Po prostu nie wiem. Czytać oczywiście będę na pewno dalej, natomiast myślę, że po lekturze będę chciała poszukać, być może jeszcze w ramach tego filmu, poszukać jakiejś interpretacji tego tekstu, bo ktoś mądry na pewno wyjaśnił, o czym ta książka miała być, więc jeżeli sama tego nie wywnioskuję do końca e, lektury, no to może jakiś naukowy tekst na ten temat mi pomoże, bo na razie mam w głowie jedno wielkie nie wiem. Dotarłam do strony sto pięćdziesiątej siódmej, nadal szukam sensu i teraz jeszcze zastanawiam się, jaki był cel autorki? Jeżeli czytaliście, to pewnie wiecie mniej więcej w okolicach której sceny jestem, czym autorce zawiniła koza, nie wiem. Jaki jest tego sens? Nie wiem, bo jeżeli chodziło o pokazanie okrucieństwa wojny, jak to się mówi, to naprawdę o wojnie można pisać inaczej. I to mam wrażenie, że jest taki zbędny faktor szokowy, że tutaj to, co książkę wyróżnia, to jakieś dziwne elementy, jakieś właśnie takie sceny, które są odpychające, odrażające, ale jednocześnie intrygujące nieco. Jedyne właśnie, co je charakteryzuje, to jest ten faktor szokowy. Ja nie rozumiem po co, nie widzę głębszego sensu.
Jasne, to nadal jest napisane wzniośle, ale na miły Bóg ja nie widzę sensu. A a propos a miły Bóg, to tutaj jest takiej pseudo-gadki o religii bardzo dużo, więc nadal się zastanawiam, o co chodzi i jaki był cel autorki, bo nadal nie ogarniam. Skończyłam. I może powinnam powiedzieć po całości, że gdzieś pod koniec książki dopadł mnie jakiś moment olśnienia i zrozumiałam, o co w niej chodzi. Że może znalazłam to drugie dno, którego przez cały czas szukałam, tylko że ja mam wrażenie, że w tej książce nie ma drugiego dna. Że to ma być książka po prostu o upływającym czasie, o jakiejś ym, prostocie życia, po prostu, o przemijaniu, um, ubrana w bardzo wielką formę i mam wrażenie, oczywiście to jest tylko moja opinia laika, nie krytyka literatury, nie osoba, która zna się jakoś w niezwykły sposób na literaturze, ale że tutaj to nie treść miała grać te pierwsze skrzypce, tylko właśnie forma. Że te opisy, ta wzniosłość, ta pewnego rodzaju poetyckość i takie swoiste bogactwo tego przekazu, to miało robić robotę, a nie samo to, o czym jest książka, bo tak naprawdę ona jest niezwykle prosta, w takim, wiecie, takim najbardziej prozaicznym rozumieniu. To jest historia różnych ludzi, częściowo rodziny, częściowo nierodziny, kolejnych osób, które rodzą się, umierają, przeżywają tak naprawdę cały wiek, wiek, wiek dwudziesty, od początków, kiedy ich życie jest, powiedziałabym, proste i poukładane, do momentu, kiedy całe to otoczenie i ten czas się trochę rozpadają pod koniec tego wieku. Ale tak naprawdę to jest tyle. Tam nie ma czegoś głębszego, przynajmniej ja tego nie widzę. Nie ma właśnie jakiegoś metaforycznego drugiego dna, wiecie, piątego tłumaczenia i którejś tam interpretacji. Ja tego nie widzę. I całą książkę wydawało mi się, że gdzieś pod koniec zobaczę, nie wiem, że to jest może jakaś jedna wielka metafora czegoś, a tak naprawdę to jest po prostu książka o czasie i nic więcej. To, z czym mam teraz problem, to jakakolwiek ocena tej książki, no bo przeczytać przeczytałam, zrozumiałam chyba, bo chyba o ten czas chodziło i o tą prostotę i o to, że to życie właśnie jest takie proste i prozaiczne, więc chyba o to chodziło. Zaraz się jeszcze odwołam do, do jakichś opracowań na ten temat, bo nie wiem, czy to w ogóle nie jest lektura, bo widziałam jakieś analizy na Bryku i takich mało innych, innych mało wiarygodnych portalach. Generalnie to, z czym mam teraz problem, to jest właśnie jakieś ocenienie tej książki, no nawet nie w skali gwiazdkowej, ale w ogóle powiedzenie, czy ona mi się podobała, czy nie. Bo językowo to był pewnego rodzaju pokaz kunsztu. Tak jak mówiłam, jeżeli chodzi o tłumaczenie, oddanie esencji tej książki, klimatu jej w tłumaczeniu, to by była bardzo precyzyjna, taka zegarmistrzowska robota, ale sprowadzając tą książkę do takiego prostego, czy mi się to podobało, czy nie, to w gruncie rzeczy ja nie wiem.
Nie zachwycam się nią, więc czy to znaczy, że mi się nie podobało? A jeżeli mi się nie podobało, to dlatego, że miałam bardzo duże oczekiwania, nadbudowane też komentarzami autorki i o autorce i całą tą estymą i blichtrem, czy po prostu dlatego, że ta książka nie jest niczym szczególnym, a i że takiej wzniosłej literatury trochę o niczym czytałam już sporo. Nie wiem, tak naprawdę nie wiem, co mam Wam powiedzieć. Tak jak przez całą książkę nie wiedziałam, o czym ona właściwie jest, tak po lekturze mam wrażenie, że wiem, o czym jest książka, ale nie wiem, co o niej sądzić i nie wiem, co Wam o niej powiedzieć. Na pewno cieszę się, że doświadczyłam tego procesu czytania tej książki i w ogóle doświadczyłam książki Tokarczuk, książki należącej do tej literatury wyższej, ale co mi to dało i czy cokolwiek miało mi dać, tego nie wiem. A w związku z tym, że ja nie wiem, co powinnam sądzić, co powinnam myśleć i tak sobie myślę, że chyba mi się to jednak nie podobało, że pewne rzeczy, które miały być proste, zostały pokazane w taki sposób, który był odstręczający i nie wiem, czy celowo odstręczający i czemu w ogóle pewne zabiegi literackie miały tutaj służyć. Więc mm, nie będę o tej książce myśleć e, ciepło po jakimś czasie, nie będę myśleć, że kurczę, to była wyjątkowa, wspaniała lektura. Wiecie, ja jak myślę o literaturze wyższej, to na przykład myślę sobie o Małym życiu i myślę sobie wtedy, że to nie była książka, która mi się podobała. To nie była książka, która miała mi się podobać. To była książka trudna, brudna, taka trochę turpistyczna w takim naturalistycznym wydaniu, ale jednocześnie doceniałam jakość tej książki. Ona mi się nie podobała jak książka lekka, młodzieżowa i rozrywkowa, ale podobało mi się to, dlaczego mi się nie podoba, dlaczego, dlaczego mnie to boli, co czytam, dlaczego to jest trudne, dlaczego to powoduje u mnie refleksję. A tego wszystkiego prawiek inne czasy mi nie zafundowały. Nie, nie, nie miałam tej refleksji. Nie miałam tego poczucia, że okej, to może mi się nie podobać w perspektywie fabularnej, ale czytam coś wybitnego na innych płaszczyznach. Po prostu przeczytałam i trochę miałam takie skojarzenia, jak kiedyś na studiach czytałam jakieś teksty naukowe właśnie bardzo rozbudowanym, trudnym językiem, de facto o niczym. I a propos tego, właśnie tak jak Wam mówiłam, chciałam przeczytać jakieś opracowania, jakieś teksty, dowiedzieć się, co ja miałam z tej książki wyciągnąć. I szukając tych elementów, spotkałam się z interesującą opinią, którą Wam tutaj przytoczę, dosłownie hasłowo. Prawiek i inne czasy należy do powieści tak bogatych w treść, że trudno o niej pisać. Spotęgowana tu jest obecna i przy innych recenzjach obawa o pominięcie czegoś ważnego. Językowa prostota przekonująco odmalowuje piękno i marność prowincji, a do tego odkrywa przed czytelnikiem bogactwo wątków, interpretacji i warstw. Centralnym motywem zdaje się być czas czy też przemijanie, ale odczytań ciekawych może być wiele. I na tym kończy się recenzja. Czyli ta recenzja otacza tą książkę jakby i otacza to, że autor czy autorka tej recenzji nie wiedzą, co o tej książce powiedzieć. Bo może być odczytań wiele, bo to jest tak bogate w treść Pominięcie czegoś ważnego, czyli tam są rzeczy ważne, ale żadnej z tych, żadnego z tych elementów ta recenzja akurat, na którą trafiłam, nie wymienia. Nie ma żadnej egzemplifikacji, żadnego przykładu, żadnego wyjaśnienia, że to odczytanie poza czasem, poza prostotą i poza historią o człowieku w kontekście wsi i człowieku w ogóle, nie ma żadnych podanych, gotowych rozwiązań, interpretacji. Czyli czy to jest książka o czymś, czego my nie dostrzegamy? Czy to jest książka o tak wielu rzeczach, że nie da się o nich mówić, bo czasami tak się zdarza? Czy to jest może wreszcie książka, która jest ładna w formie, ciekawa w formie, interesująca w formie, ale pozbawiona treści? Szczerze Wam powiem, że nie takich refleksji się spodziewałam po skończeniu czytania, nie takich refleksji spodziewałam się na koniec. Myślałam, że będę Wam w stanie jednoznacznie powiedzieć, czy to była książka dla mnie, czy nie, czy mi się podobało, czy nie, że gdzieś w tym dwubiegunowym podziale będę mogła się odnaleźć. Wiecie, w takim bardzo strukturalnym. A ja tutaj muszę się gdzieś tam wpisać w poststrukturalistów i odrzucić właśnie ten podział podwójny i powiedzieć, że no, no trochę mi się podobało, ale trochę mi się nie podobało. Nie jestem w stanie sprecyzować dokładnie dlaczego. Trochę przerost formy nad treścią, ale jednocześnie interesująca forma przy płytkiej treści, przy treści, która jednocześnie jest tak uniwersalna i głęboka, że faktycznie trudna do opisania. Także powiem Wam, że nie spodziewałam się takiego e, chaosu w głowie po lekturze. Myślałam, że zero-jedynkowo Wam powiem, że tak, dla mnie, nie, nie dla mnie. E, tak, Tokarczuk pisze dla wszystkich, nie, Tokarczuk nie pisze dla wszystkich. A summa summarum nie wiem. I tak naprawdę po co ten film? Po co ten eksperyment? Co mi to dało? Liczyłam na jakieś jednoznaczne rozwiązanie, wiecie, rozstrzygnięcie śmiesznego testu, jestem idiotką czy nie, czy książka się nadaje pod moją strzechę, czy też niekoniecznie. A summa summarum zostałam na koniec z jeszcze większą ilością pytań, niż miałam je przed lekturą. Przed lekturą jakoś byłam do tej książki nastawiona, nawet gdzieś podświadomie. Po lekturze w sumie nie wiem, czy sięgnęłabym po, po kolejną książkę autorki. Um, na pewno nie w takim sensie, że kurczę, marzę teraz o poznaniu reszty jej twórczości. Czy żałuję, że spędziłam czas z książką? Nie, bo doświadczyłam czegoś nowego w perspektywie literackiej. Więc może po prostu o to chodzi z tymi książkami z literatury wyższej i tymi trudnymi tytułami, których czasami się boimy, żeby po prostu ich doświadczyć. I olać to, że ktoś powie, że czytałam za szybko, więc nie zrozumiałam, że zazwyczaj czytam romanse, obyczajówki, thrillery, horrory, science fiction, cokolwiek, hi- fikcję historyczną, więc nie zrozumiałam. E, może to, że czegoś nie zrozumiałam, wcale nie jest złe, bo wcale nie muszę wszystkiego rozumieć, bo wcale nie jestem alfą i omegą, znawcą od literatury od A do Z, od początku do końca, nie wiem wszystkiego, bo nie ma czytelnika, który wie wszystko, bo nieraz od nas, recenzentów, oczekuje się, że powiemy Wam, jak interpretować tekst, który przeczytaliście i pokażemy go Wam w milionie kontekstów, Ale przecież my nie mamy obowiązku znać tego miliona kontekstów. Więc może tak po prostu w tym wszystkim najbardziej prozaicznie chodzi o doświadczanie tych nowych tekstów, tych nowych kontekstów kulturowych, bo dzisiaj przeczytawszy Prawiek i inne czasy, być może inaczej podchodziłabym do innych książek, które czytałam. Być może znając ten tekst, czyli zdobywając to tło kulturowe, ten kontekst kulturowy i jakąś kompetencję do czytania książek, będę mogła przeczytać inne książki autorki z inną świadomością. Więc do czego to się sprowadza? Do tego, żebyśmy książek się po prostu nie bali, olali to, co ludzie mówią o tym, co my sądzimy o danej książce, żebyśmy pozwolili sobie na niewiedzę, na negatywną ocenę, jeżeli jest czymś uargumentowana, no bo nieuargumentowana jest po prostu hejtem, żebyśmy po prostu pozwolili sobie próbować bez um, oceniania tego, jakich czytelników to z nas czyni. I to by było chyba najbardziej słuszne podsumowanie tego wszystkiego. Totalnie nie takich refleksji się spodziewałam na koniec i troszkę może nam wyszło filozoficznie i może nie tego oczekiwaliście, klikając w ten film, ale wiecie, tak myślę na gorąco, no skończyłam książkę dziesięć minut temu, dosłownie skończyłam i usiadłam, żeby Wam o niej opowiedzieć. Może jak ją przemielę, dojdę do innych wniosków. Może nie każda lektura potrzebuje takiego przemielenia. Także tak jak mówię, nie tego spodziewałam się zaczynając, ale kończąc, myślę, że jestem trochę innym czytelnikiem niż byłam jeszcze kilka godzin temu przed tą książką i przed tymi wszystkimi refleksjami. Także zostawiam w pewnym sensie ten temat do dyskusji, do tego, żebyście i Wy gdzieś tam się w to włączyli, dali znać, jaki jest Wasz stosunek do tej literatury wyższej tak zwanej, do tych mądrych książek, które muszą nam się podobać, bo zostały nagrodzone przez kogoś, do krytyki w ogóle tego typu literatury, bo wiecie, czy książkę noblistki można krytykować w ogóle? Czy ja, y, zwykły zjadacz chleba, zwykły Kowalski, jestem kompetentna, żeby powiedzieć, że mi się nie podobało, skoro tuzy literatury powiedziały, że to jest wybitne? Wiecie, o co chodzi? To jest gdzieś tam nie tylko w odniesieniu do książki w tym jednym wymiarze, ale gdzieś tam ponadwymiarowe w kontekście w ogóle krytyki literatury, kompetencji i tak dalej. Także jestem niezwykle ciekawa, co Wy w tym temacie macie do powiedzenia. Być może chcecie się odnieść do tego, co powiedziała autorka w kontekście trafiania pod strzechy i idiotów. Jeżeli macie tak, takie życzenie, taką ochotę, zróbcie to koniecznie w komentarzu. Ja dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie. Obiecuję, że nie wszystkie filmy będą takie filozoficzno, gdzieś tam moralizatorsko rozważające, bo ja tak naprawdę nie mówię Wam, jak jest, tylko zastanawiam się nad tym razem z Wami. Więc obiecuję, że może będzie troszkę bardziej rozrywkowo w przyszłości, więc jak nie chcecie tego przegapić, będzie tutaj poprzedni film i będzie link do subskrypcji kanału, za którą oczywiście będę Wam bardzo wdzięczna. Dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!